Przybył do zakładu 25.08.77 roku. Tu jestem jego wychowawcą zresztą. I został skazany wyrokiem sądu Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej na 2 lata zakładu poprawczego w zawieszeniu. Za kradzieże pojazdów mechanicznych, za kradzieże kieszonkowe, było tego mnóstwo, bardzo dużo, także w tej teczce znajdują się same złe rzeczy o nim. Jak również wyniki badań psychologicznych i psychiatrycznych wskazują na to, przynajmniej wskazywały w tym okresie na to, że Marek jest chłopcem, którego intelekt jest w dolnej granicy normy. To zarówno badania psychologiczne, jak i psychiatryczne wskazują właśnie na przyczyny jego niedostosowania społecznego.
Po prostu przestałem chodzić do szkoły, wagarowałem, oszukiwałem rodziców. Od czasu do czasu kradłem, bo jeżeli pieniądze były potrzebne, to skąd je brać? Trzeba było kraść. Już tam nie mówię, że rodzice mi nie dawali, dawali, ale wszystko było za mało. Chciało się jak najwięcej.
Moim zdaniem Marek, mimo ukończenia 18 lat, powinien nadal pozostać w naszej szkole, ponieważ uważam jego resocjalizację za niewystarczającą.
Myślę na przykład, co będzie jutro, czy wyjdę na przepustkę, żeby jak najszybciej tydzień zleciał.
Przedtem jeszcze jak byłem, to zazdrościłem po prostu tym ludziom, że i oni idą do domu, mają swoje domy, mają rodzinę, a ja muszę wrócić tam do ośrodka. Chciałbym zostać piłkarzem, podróżować, wyjeżdżać za granicę, pracować, być dobrym pracownikiem. Po prostu, żeby ludzie byli ze mnie zadowoleni. W pracy, w klubie, tam gdzie trenuję. Bogatym być. Chciałbym mieć swój dom, rodzinę założyć. Według mnie no, nie musi być ładna dziewczyna, tylko żeby była porządna.
Najistotniejszą sprawą z tych wszystkich, które się znajdują w tych aktach, są dane dotyczące środowiska rodzinnego. Rodzinę ma, jednym słowem, bardzo złą. Jego bracia są przestępcami, byli karani sądownie oczywiście. Ojciec alkoholik, ukończył 7 klas, leczy się. Matka też po 5 klasach, znerwicowana.
Brat Zbyszek przebywa w zakładzie karnym, jak i mój brat, trochę starszy ode mnie, Andrzej. Chyba za rozbój.
Była taka z nim historia, nie chodził do szkoły, opuszczał lekcje, nie przychodził do domu. Uciekał po prostu z domu, bał się, że ja, wiedząc o jego sprawach, będę się na niego gniewał, to się bał przyjść do domu. Mieliśmy trudności z tym, bo nawet były takie wersje, że milicja przyjeżdżała, go przyprowadzała i przyprowadziła do domu, a była taka sprawa, że następny godzina czasu już go nie ma, uciekł z powrotem.
Taki zakład, gdzie ja przebywam, to daje dużo, jeżeli wychowanek przebywa w zakładzie, nie opuszcza zakładu, to znaczy się nie ucieka. Jest gwarancja, że się skończy szkołę, że można jeszcze wyjść na dobrego człowieka, uczciwego. A dla niektórych to jest, wiem, odwrotnie. Zakład jeszcze bardziej pobudza do tych przestępstw, jakie robił przed zakładem. No i w ogóle złe środowisko, koledzy. Są różni. Domów niektórzy nie mają. Rodziców nie znają. Chciałbym, żeby się nie dostał więcej do jakiegoś zakładu. Bym był po prostu wolny.
Marek poszedł do zakładu. Ale liczę, że wróci do domu, bo mam nadzieję, że się poprawił. I z Marka jeszcze kiedyś będzie naprawdę dobre dziecko, bo Marek nie powinien być w zakładzie.